Jak pracujemy? Myślisz o nawiązaniu współpracy z agencją MrPost i zastanawiasz się, jak to wygląda? Przejdźmy zatem przez nasz prosty proces krok po kroku. Krok pierwszy. Rozmowa. Najpierw umówimy się na rozmowę telefoniczną lub wideokonferencję. To moment, w którym poznajemy Twoją firmę, jej cele i potrzeby. Chcemy zrozumieć, co jest dla Ciebie najważniejsze. Krok drugi. Oferta. Na podstawie naszej rozmowy opracujemy ofertę współpracy dopasowaną do Twojej branży i specyficznych wymagań. Prześlemy Ci ją do zapoznania się i omówienia szczegółów. Krok trzeci. Umowa. Jeśli wszystko będzie zgodne z Twoimi oczekiwaniami, podpiszemy umowę i przygotujemy się do działania. Krok czwarty. Start działań. Teraz czas na naszą pracę. Przygotujemy dla Ciebie strategię komunikacji i zaczniemy regularnie prowadzić Twoje kanały social media, dbając o wyniki. I to wszystko. Chcesz dowiedzieć się więcej? Skontaktuj się z nami, a z przyjemnością przeprowadzimy Cię przez każdy krok.